Czy Twoja skóra w okolicy oczu wygląda mniej więcej tak albo tak? Jeżeli tak jest, to oglądaj dalej, wyjaśnię Ci, dlaczego tak się dzieje oraz pokażę Ci rozwiązanie. Otóż nasza skóra pod oczami jest najcieńszą skórą na naszym ciele, charakteryzującą się brakiem tkanki podskórnej. A to oznacza, że jeżeli nie chcemy widzieć oznak przedwczesnego starzenia się w tej okolicy, powinnyśmy o nią doskonale zadbać. Wobec tego, co należy zrobić oprócz dobrego nawilżenia? Moim ulubionym rozwiązaniem są peptydy i mam dla Ciebie serum, które nie ma jakichś tam peptydów, a konkretne stężenia. Przede wszystkim peptyd miedziowy w stężeniu zero przecinek pół procent, który wygładza i ujędrnia naszą skórę pod oczami. Kompleks peptydów w stężeniu aż osiem procent również przyczynia się do ujędrnienia i redukcji zmarszczek na naszej skórze. Dodatkowo to serum stosujemy nawet na powieki. Tak jest i jest to wskazówka od producenta. Znajdziesz tutaj również naturalny korektor do cieni i obrzęków pod oczami. Tak, to wszystko w jednym serum, a z moim kodem otrzymasz zniżkę na wszystkie produkty firmy Slavia.